Myśli pan, że y, jakieś to, to, to zawirowanie z, z przełożeniem meczu mogło mieć wpływ na piłkarzy, na to i na ten wynik?
No wie pan, ja znam z własnego doświadczenia, że jeśli ma być mecz w ten dzień, to jest ten dzień, człowiek jest przygotowany, ale myślę, ale widzę, że się chłopcy zmobilizowali jedni i drudzy. Choć niepotrzebnie wszystkie media już okrzyknęły, że winą, winą jest Polski Związek Piłki Nożnej. Ja powiem krótko. Ja płacę sześćset pięćdziesiąt tysięcy za ten stadion. I to jest w gestii operatora, żeby ten stadion był przygotowany na, na mecz.